No siema, dojechaliśmy. Zefir dał radę. Tak wygląda łowisko. Jesteśmy na stanowisku numer pięć. Sprzęcik jest. Tutaj jest wędkarz numer dwa.
Chyba numer jeden.
Pomachaj. Numer jeden. Tak wygląda nasze stanowisko. O. Telewizorek, cztery wyrka, mikrofaleczka, lodóweczka, grzejniczek. Żałujcie, że nie przyjechaliście. Teraz rozkładamy sprzęt i lecimy z koksem.
Piękny.
Zapewniam was, że element. Udało się. Amur.
Przepiękny.